Pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku to pamiętna data. Tego dnia doszło do spotkania organizacyjnego, podczas którego powołano pierwszy w Środzie Wielkopolskiej klub piłkarski. Nadano mu piękną nazwę – Polonia. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej i odzyskaniu przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku do kraju zaczęli wracać Polacy mieszkający na ziemiach zaborców. Jednym z nich był Antoni Wróblewski. dziewiątego września wraz z grupą znajomych Antoni Wróblewski wybrał się na mecz ówczesnego mistrza Wielkopolski Unii Poznań. To właśnie po tym meczu lub w jego trakcie w ich głowach narodził się pomysł, by w naszym mieście powołać drużynę piłkarską, której prezesem został Adam Pankowski. Pierwsze boisko urządzono przy ulicy Strzeleckiej na placu porośniętym trawą. Tam się spotykano, trenowano, a także rozgrywano mecze. Pod koniec października tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Polonii pojawił się tenis ziemny. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku władze klubu dokonały oficjalnej rejestracji. Do magistratu w Środzie wysłano pismo, które informowało o powołaniu Towarzystwa Sportowego Piłki Nożnej Polonia. Prawdopodobnym powodem rejestracji klubu mógł być wymóg Poznańskiego Związku Okręgowego Piłki Nożnej, do którego chciano przystąpić. Ostatecznie Polonia do tegoż związku wstąpiła w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Najstarszy udokumentowany mecz Polonii odbył się w Środzie dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku o godzinie piętnastej. Przeciwnikiem naszej drużyny była Potencja Poznań. Nie znamy wyniku tego spotkania, ale istnieje notatka potwierdzająca, że ono się odbyło. Najstarszy zachowany rezultat meczu to porażka cztery do sześciu z Wiktorią Jarocin. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Polonia przystąpiła do gier ligowych. W pierwszym oficjalnym meczu Polonia zmierzyła się w Śremie z Błyskawicą i przegrała zero do jednego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku Polonię dopadły pierwsze poważne problemy finansowe, z którymi klub borykał się dość długo. Braki pieniężne były na tyle duże, że w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku postanowiono wystąpić z Poznańskiego Związku Okręgowego Piłki Nożnej i zakończyć działalność. Upadek Polonii spowodował, że w Środzie brakowało drużyny piłkarskiej. Ostatecznie dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku zwołano zebranie założycielskie nowego klubu. Nadano mu nazwę Pogoń, a klub miał być kontynuatorem tradycji rozwiązanej wcześniej Polonii. W Pogoni oprócz piłki nożnej działały również inne sekcje, takie jak tenis ziemny, lekkoatletyka, boks, kręglarstwo, strzelectwo, kolarstwo, hokej i najmłodsza z sekcji, sekcja motorowa.
W latach trzydziestych w Środzie Wielkopolskiej działały trzy kluby piłkarskie: Pogoń, Strzelec i Legia, które między sobą toczyły zacięte boje o prym w mieście. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła wojna, która na sześć długich lat zawiesiła działania klubu. Po zakończeniu drugiej wojny światowej już czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odbyło się zebranie, na którym powołano Średzki Klub Sportowy, a dziewiątego czerwca przywrócono nazwę Polonia. W tym czasie w klubie działały takie sekcje jak piłka nożna, lekkoatletyka, gier sportowych, pływacka, wioślarska, kręglarska i tenisa ziemnego. Jednym z najbardziej utytułowanych sportowców w Polonii był Józef Sujkowski, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zdobył Mistrzostwo Polski w turystyce motorowej. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Polonii działała sekcja hokeja na trawie, która została utworzona przy Średzkiej Cukrowni cztery lata wcześniej. W latach pięćdziesiątych ze względów politycznych często zmieniano nazwę klubu, który nazywał się kolejno Związkowiec, Unia, Kolejarz, Kolejarz Polonia, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku nosi nazwę K S Polonia Środa Wielkopolska. W tym czasie oprócz sekcji piłkarskiej i hokejowej bardzo aktywna była także sekcja tenisa stołowego oraz szachowa. Po tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku najbardziej znanym sportowcem Polonii był późniejszy olimpijczyk Grzegorz Korcz. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy zawodnik ten występował w reprezentacji narodowej. Wydarzeniem roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego dla sekcji piłkarskiej był Puchar Polski. Po wyeliminowaniu L K S Nekla do Środy przyjechał drugoligowy Lech Poznań. Poznaniacy nie bez problemów wygrali z Polonią, pokonując nasz zespół dopiero w rzutach karnych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku pierwszy w historii klubu medal Mistrzostw Polski zdobyła sekcja hokeja na trawie. Nasi laskarze zajęli trzecie miejsce w kraju. Pod koniec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku z inicjatywy Marka Maciejewskiego założona została sekcja piłki ręcznej. Mecze Szczypiorniaka w tym czasie rozgrywane były nie w hali, ale na asfaltowym boisku przy ulicy Sportowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku powołana została kobieca drużyna hokeja na trawie. Początki nie były łatwe, ale już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku juniorki przywiozły srebrny medal z halowych mistrzostw Polski, a seniorki wróciły z brązem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku hokeiści powtórzyli sukces z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku i ponownie zdobyli brązowy medal Mistrzostw Polski.
Także w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Polonia została mistrzem Polski na boiskach otwartych w hokeju na trawie, a dokonała tego żeńska drużyna prowadzona przez Zygmunta Piaseckiego i Mariana Nowaczyka. Tytuł mistrzowski wywalczyły Danuta Będziech, Zofia Frąckowiak, Mirosława Wasiela, Anna Nowak, Zofia Przybylska, Radosława Muczke, Beata Grodzka, Danuta Franke, Maria Buszko, Róża Czwojdrak, Barbara Szulc, Krystyna Kowalska, Alina Małecka i Małgorzata Kozak. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych piłkarze Polonii rywalizowali głównie na terenie byłego województwa poznańskiego, często tocząc mecze derbowe z drużynami ze Śremu, Jarocina i Wrześni. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy piłkarze Polonii Środa zajęli czwarte miejsce w ligowej tabeli, ale dzięki odstąpieniu miejsca przez Kotwicę Kórnik poloniści znaleźli się na szczeblu centralnym, czyli w rozgrywkach trzeciej ligi. Na tym poziomie pozostawali do sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem. Ważnym momentem w sekcji hokejowej było nawiązanie współpracy z firmą Hydropomp. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku po złoto hali sięgnęli juniorzy młodsi. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rozpoczął się z kolei od sukcesu pierwszego zespołu, a poloniści zdobyli brązowy medal halowych mistrzostw Polski. W dwutysięcznym roku średzcy piłkarze po raz pierwszy w historii zdobyli Okręgowy Puchar Polski. W finale rozegranym w Luboniu poloniści pokonali Lecha drugiego dwa do jednego. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku doszło do wcielenia klubu Parys Środa pod skrzydła Polonii, co zaowocowało pojawieniem się sekcji darta. Już w pierwszym sezonie drużyna wygrała rozgrywki drugiej ligi. Największym talentem średzkiego darta był Marek Standera, który zdobył Mistrzostwo Polski Leven, a następnie uczestniczył w Mistrzostwach Świata w Niemczech, gdzie zajął dwudzieste piąte miejsce. Rok dwutysięczny przyniósł największy sukces w historii męskiego hokeja na trawie. Drużyna Leszka Andrzejczaka, Hydropomp Polonia Środa Wielkopolska, został wicemistrzem Polski. Warto tutaj też odnotować, że członkowie tej drużyny, Dariusz Małecki i Dariusz Marcinkowski, wzięli udział w Igrzyskach Olimpijskich w Sydney w dwutysięcznym roku. Pierwszy raz zdarzyło się, aby czynni zawodnicy Polonii wystąpili na olimpiadzie. W sezonie dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście piłkarze Polonii po wielu sezonach tułaczki w niższych ligach wywalczyli upragniony awans do trzeciej ligi i to na tym poziomie występują do tej pory. Na początku dwa tysiące dziewiątego roku pojawiła się w Polonii kobieca drużyna piłki nożnej. Po dziewięciu latach działania i kolejnych awansach Polonia Środa gra obecnie w pierwszej lidze. Nasze zawodniczki kilkukrotnie powoływane były do reprezentacji Polski w różnych kategoriach wiekowych, a powołania otrzymywały Julia Mikołajczak, Roksana Wojtecka, Dominika Chyża oraz Beata Nowak. W dwa tysiące dziesiątym roku po wielu latach drużyna piłki ręcznej Polonii wróciła do rozgrywek ligowych.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się mecze piłkarzy Polonii Środa po awansie do trzeciej ligi. Będąc przy piłkarzach, warto wspomnieć, że wychowankowie sekcji piłki nożnej corocznie otrzymują kilka powołań do kadr reprezentacji okręgu i województwa. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego doszły do tego powołania do reprezentacji Polski. Już jako zawodnicy Lecha Poznań na konsultacjach szkoleniowych przebywali Maciej Chudy i Bartosz Bartkowiak, a w dwa tysiące czternastym roku Szymon Grzelak. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego piłkarska drużyna Polonii stała się najlepiej grającą drużyną w wielkopolskich rozgrywkach Pucharu Polski. W tym czasie poloniści pięć razy z rzędu zdobyli Okręgowy Puchar Polski i trzy razy wznosili do góry trofeum za zdobycie Wielkopolskiego Pucharu Polski. Dzięki temu nasz zespół miał okazję zagrać w ogólnopolskich rozgrywkach pucharowych, gdzie dotarł do jednej szesnastej finału, co jest jednym z największych sukcesów klubu. Od dwa tysiące trzynastego roku w klubie zaczęły pojawiać się kolejne nowe sekcje. W październiku powstała sekcja kolarska. W następnym roku utworzono z inicjatywy Leszka Wierzbickiego i Wojciecha Stalca sekcję biegową, a następnie w dwa tysiące piętnastym roku powrócili do Polonii szachiści, a w dwa tysiące szesnastym roku szeregi Polonii zasiliły sekcje tenisa ziemnego i darta. W dwa tysiące siedemnastym roku reaktywowano sekcję tenisa stołowego. Najmłodszą sekcją jest sekcja e-sportu, która również powstała w dwa tysiące siedemnastym roku. Obecnie w K S Polonia Środa Wielkopolska działa dziewięć sekcji, w których na co dzień sport uprawia ponad siedmiuset zawodników i zawodniczek. Oznacza to, że kolejne sto lat działalności Polonii Środa zapowiada się jeszcze bardziej emocjonująco.